Dzień doberek kochani, witajcie w kolejnym odcinku na kanale. Dzisiaj mam kolejnych pięć, pięć, e, tak, pięć gier o milion, taki robię maratonik tych zdrapek. Mam pięć na ten odcinek i pięć na następny. E, I jeden z pięcioma zdrapkami czy sześcioma już był. E, także taki króciutki maraton z tymi zdrapkami. Dzisiaj mamy część drugą. Mm, no i tak, e, nie będziemy dzisiaj robić intra ani w kolejnym odcinku już. Nieważne. <laughs> Patrzymy tylko, patrzymy tylko na tabelę wygranych. Ten, kto jeszcze nie widział, to tylko przypomnę, że mamy tutaj dwa pola ścierne. Od razu zacznę drapać, nie będziemy przedłużać. Mamy tu dwa pola ścierne, tutaj takie duże w tym zielonym kwadraciku i tutaj takie mniejsze w tym takim fioletowo-różowym prostokącie. No i tu i tu musimy znaleźć trzy takie mm, same kwoty. Top premia oczywiście milion koron. Mamy dwa miliony i może będzie trzeci. Nie, nie ma trzeciego. <laughs> Mamy dwadzieścia pięć, dwadzieścia pięć, pięćdziesiąt, pięćset. No nic tutaj nie ma razy trzy. Ale sprawdźmy jeszcze tutaj. Te pole drugie ścierne. Jej, no nie wierzę, no nie wierzę po prostu. Zobaczcie, jak pierwsza zdrapucha, tak jak ostatnio, w poprzednim odcinku było to samo dokładnie. Też pierwsza zdrapka i dała nam pięćdziesiąt koron. pięćdziesiąt razy trzy. Zdrapka kosztowała dwadzieścia pięć, tylko wam przypomnę. No, także fajnie. Ok, lecimy dalej. Nie przedłużamy. I lecimy dalej z tymi milionami. Mamy pierwszy milion. Jeszcze dwa. Jeszcze dwa i będziemy w raju. <laughs> dziesięć tysięcy, dziesięć tysięcy. Milion drugi, jeszcze jeden, jeszcze jeden milion. Stuwa, stuwa. dwieście pięćdziesiąt, dwadzieścia pięć i dwadzieścia pięć. No nie, niestety nie tutaj, nie tutaj. Tutaj mamy puściutko. Ale jeszcze te pole drugie, numer, numer dwa. Milion, milion. Mamy szansę, mamy szansę. Nie. <laughs> tysiąc dwieście pięćdziesiąt. No nie, tutaj mamy też yy, nic razy trzy. Także puściutko. Jeden do jednego mamy. Jedna trafiona, druga pusta. Ale lecimy dalej. Mamy jeszcze trzy zdrapki. I tak, zaczynamy ładnie. Od miliona. Jest jeszcze lepiej, jest jeszcze lepiej. Mamy dwa miliony już. <laughs> Teraz dajcie mi sześć zer. Nie, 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 nie. Tu mamy tylko cztery zera niestety. Stówka. Stówka druga. dwieście pięćdziesiąt. Jej, ale pięknie. Proszę, proszę, zobaczcie. No nie wierzę. sto koron. Tadam! No zarąbiście, zarąbiście. Ale szukamy jeszcze dalej, bo coś tu jeszcze może się kryć. dziesięć tysięcy i sto tysięcy. Dobra, ale fajnie, mamy sto koron trafione. sto koron to jest chyba druga od dołu premia? Nie, trzecia. Trzecia od dołu. Druga to jest oczywiście przecież pięćdziesiąt. A pierwsza dwadzieścia pięć, czyli tyle, ile ta zdrapka kosztowała. No piękne trafienie, no super. Ale szukamy dalej, bo tutaj mamy jeszcze drugie pole ścierne. Mamy milion, sto tysięcy, pięćset, tysiączek, pięćset i drugi milion. Dobra, fajowo, no pięknie. Mamy drugą trafioną zdrapeczkę. Mamy jeszcze dwie. No to lecimy. Dwa razy po dziesięć tysięcy. Stówka. Stówka, sto tysięcy. Pięćdziesiąt. Pięćdziesiąt. Dwadzieścia pięć. sto koron i sto tysięcy. Dobra, tutaj mamy... Nie mamy nic razy trzy, ale mamy tutaj jeszcze pole drugie, gdzie trafiamy też niestety nic. Dobra, nieważne. Mamy jeszcze jedną zdrapeczkę. Ostatnią. Uwaga, uwaga, zobaczymy, których będzie więcej, czy wygranych, czy przegranych. Na razie mamy remis po dwa. dziesięć, dziesięć tysięcy sto, sto. No niestety nie. Oj, kurka, bo na za, ni za nisko zdrapkę miałem. <laughs> Oj, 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 ale chyba e, e, wam nic nie umknęło. Ale nieważne, nic tutaj nie wygraliśmy niestety. Także lipa. Ale jest jeszcze pole jedno tu. Uwaga, uwaga, co tu będzie? Eee, niestety, niestety mamy dwadzieścia pięć, dwadzieścia pięć, dziesięć tysięcy, tysiąc, tysiąc i sto tysięcy. Także każda inna. No i wygląda na to, że zdrap, zdrapek przegranych jest więcej jak wygranych, ale summa summarum mamy i tak malutki profit, bo dzięki temu pięknemu trafieniu sto koron I temu mamy sto pięćdziesiąt łącznie wygranych, a wydaliśmy sto dwadzieścia pięć. Ha, ha, ha. sto dwadzieścia pięć, bo myśmy mieli pięć zdrapek razy dwadzieścia pięć koron. Także dwadzieścia pięć koron do przodu. No pięknie. <laughs> O, kochani, super. Mega się cieszę. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Oczywiście czekam na Wasze komentarze i łapki w górę. Trzymajcie się, pozdrawiam. Heja!